Siemanko ziomeczki, na samym wstępie odcinka chciałbym wam powiedzieć, że tutaj będę śledził wszystkie Instagramy Kruszwila, kamerzysty i całej ekipy kamerzysty. I będę też pokazywał najnowsze zdjęcia całej ekipy, no i Kruszwila. Dzięki za oglądanie i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I oglądajcie.
Rzucam ci chrupki w ryj. Weź to żryj. Wow. Umierasz, synu, umierasz, synu. Korona, korona, koronawirus. Uh, uh, koronawirus, koronawirus, ej.
Koronawirus, o, o, jestem na dworzu i nie ma koronawirusa, koronawirus.
Czysta jesteś, tak? Teraz zobacz, jak będziesz wyglądał.
Co zrobiłeś? Co ty kurwa zrobiłeś?
Cały biały! Przynosisz hańbę,
Wyłącz kamerę, wyłącz kamerę, wyłącz kamerę, w tym momencie wyłącz kamerę.
Kochani, mam pomysł, żeby was wypromować, a w zasadzie wypromować losowe osoby. Co powiecie na to, żeby na tej ścianie e, wpisywać wasze niki? Bo ta ściana idzie do malowania, ale tak naprawdę dopiero za dwa miesiące, także przez miesiąc mogę wpisywać wasze niki i pomóc wam się wypromować, na przykład na Instagramie albo na YouTubie. W każdym razie, no, na tej ścianie bym to zrobił, także zaznaczcie opcję, czy chcecie takie coś, czy nie. Na co się patrzysz, Karinka? Kochani, już sprzedało się ponad dwa tysiące moich płyt, źle ją trzymałem. E, w każdym razie pamiętajcie, że to dopiero preorder. Jeżeli jeszcze nie zamówiliście płyty, to tutaj znajduje się link, e, na którym możecie zamówić po prostu e, moją płytę. Pamiętajcie, że kupując płytę w preorderze otrzymujecie dwanaście zamiast jedenaście piosenek, które dostaniecie w wersji sklepowej, także preorder jest o tyle lepszy, że macie pełną płytę, a, a raczej gratis w postaci jednej piosenki. Dodatkowo otrzymujecie autograf mój oraz autograf wybranej osoby ze składu, jeżeli będziecie mieli oczywiście takie życzenie. No i cóż, zapraszam Państwa do zakupu. A, jeszcze dodatkowo dostaniecie wlepki i pomyślimy o opasce, także, także spokojnie, będzie wszystko przemyślane, jeżeli będziecie zamawiać w preorderze, będzie dużo gratisów, także cóż, tutaj jest strona, na której możecie zamówić moją płytę, jeżeli oczywiście jeszcze nie zamówiliście, bo sprzedaż idzie bardzo dobrze.
A ty? Ty? Ty?
O ty z nożem po chacie biegasz!
Dzisiaj dodałem nowe zdjęcie na Instagrama, więc serdecznie zapraszam do zostawienia serduszka oraz komentarza. E, to po pierwsze, a po drugie to mm, pytanko do was, czy chcecie dzisiaj live'a. Na moim kanale Szofer, zapomnianym już kanale, tak dawno nie robiłem live'ów, ale tak sobie myślę, że w sumie fajnie by sobie wrócić do tych live'ów, nie? Dlatego możemy dzisiaj zrobić live'ika, tylko potrzebuję waszego zdania, czy chcecie, czy nie. Przy okazji tutaj możecie zadać pytanka do mnie i dajcie znać, co tam u was. Zaraz zaczynamy live'a, więc zapraszam wszystkich serdecznie na kanał Szofer. Eee, kwestia dziesięciu minut i zaczynamy, więc zapraszam. Ogólnie mam kanał, nazywa się Szofer, więc jeżeli wpiszecie sobie w wyszukiwarkę Szofer na YouTubie, to powinien wam wyjść mój kanał. Eee, zasubskrybujcie go, na razie będą się pojawiać na nim live'y póki co, ale być może e, będą na nim filmy.